Dzisiaj mamy taki zegar samochodu Ford Focus i to już który z kolei postanowiłem nagrać film o tym, ponieważ było już parę fachowców przede mną i niestety ciężko było znaleźć przyczynę, ponieważ jest tak, samochód się zachowuje dziwnie. Samochód jedzie, nagle gaśnie, wszystkie kontrolki migają, wskazówki opadają w dół. Co się podłącza komputer, to wyskakuje sobie lampa, wszystko, jakieś dziwne problemy. No i tu się zaczyna schody, bo tak, jeden wymienił sobie lampę, jakiś coś tam, wszystko sprawdzali. Niestety był cały czas problem, że samochód gasł. Kontrolki nagle świecili i takie kreski zamiast pokazywać ile jest przebieg, to wyskakiwało na wyświetlaczu same kreski. No i zanim ten samochód do nas trafił, był u 5 fachowców, czy u 4, które po prostu nie wiedzieli, jak to zrobić. To powiem tak, co jest. Problem jest z zegarami. Z zegarami mają wadę fabrycznie, luty pękają. Trzeba po prostu zegar wyciągnąć, trzeba po prostu luty poprawić, zalutować, błędy skasować i samochód będzie chodził. Jakby ktoś miał jakieś problemy, zawsze możemy pomóc, co i jak zrobić. Zresztą puszczę filmik i będzie wiadomo co i jak. Ale jak ktoś sobie nie poradzi, zawsze może to nas napisać. Możemy taki zegar naprawić wysyłką lub na miejscu. To jest jakiś godzinkę roboty. Coś takiego się dzieje, mruga, skacze. Kreski na wyświetlaczu. No i teraz będziemy wyciągać zegar. No, żeby wyciągnąć zegar, są dwie śrubki. Tamtą klapę się ściąga czarną. Jak już klapę ściągli, pod tym są na torsy dwie śruby, tu jest jedna. No i mamy zegar już wyciągnięty. No i trzeba wskazówki ściągnąć, tarczę, obudowę.
No i podłączamy mikroskop i pod mikroskopem widzimy wszystko. Przeważnie z tego, co zawsze jest, to o, jak tutaj widać 2, 4, 4 piny najwięcej są tak zwane zimne luty, ale już lepiej wszystkie przyjechać, żeby po prostu znowu nie było coś inne spykane. Wszystkie jest dokładnie chyba 34, jak dobrze pamiętam. Także lutujemy wszystkie piny.
No i co mi powiesz? Co mi powiesz, malutki? Maleńkie. To ty tak myć i myć? Tak?
No i tak lutujemy, aż zalutujemy wszystko. Jak już mamy zalutowane, można to wszystko przemyć acetano lub jakimś innym środkiem. No i mamy już cały licznik złożony. No i będziemy szli do samochodu i zobaczymy. Licznik działa, samochód nam zapalił, jest wszystko w porządku, zegar działa, także samochód mamy naprawiony.